Postaw całe nogi, nic nie robisz. Siadasz?
Siadam.
Dobra.
Kurczę, dobrze, ty jesteś pierwszy, bo ja przynajmniej bardzo, bardzo się w takich kwestiach jakoś, nie wiem, mocno napinam.
Dobra. I będzie Dobra, to nic nie robisz.
Fajnie?
No to wracamy do nagrywania. Tak będzie ok? Ciut wyżej trzeba zrobić. Oj! Albo tak będzie już w ogóle najlepiej. Okej, dawno tu nie gadałem. Muszę się trochę rozgrzać, przypomnieć sobie, jak to się robiło. Mam nową kanapę. Fajna? <laughs> No dobra, ale do konkretów. Chciałem bardzo podziękować wszystkim, którzy lajkują stronę, udostępniają. Naprawdę mega. W bardzo krótkim czasie udało zdobyć się ponad dziewięćset lajków, także to mega napawa optymizmem i motywuje do dalszych działań. Super, naprawdę. Szczególne podziękowania dzisiaj chciałem złożyć firmie Chodzimisie. Będziecie widzieli tutaj pewnie w momencie, jak ja gadam, jakieś skróty z tego wydarzenia, przedsięwzięcia, kiedy to pojechaliśmy do Agnieszki na przymiarki specjalistycznych wkładek sportowych dla biegaczy.
Da się w tym wkłada się do butów. To jest dodatkowa amortyzacja. Raz, że materiał amortyzuje, a dwa, że to przez ustawienie stopy, no to też ta jest więcej tej amortyzacji.
Czyli w tych wkładkach będziemy bezpiecznie biegać, tak? Będziemy bardziej zabezpieczeni przed jakąś taką niewłaści- niewłaściwym ruchem i będzie większy komfort.
Przed przede wszystkim zmęczeniem takim no, globalnym i przed tym, żeby się też nie narazić na jakieś zła, zmęczeniowe zła.
Mhm. Złamanie, zmęczenie. Mhm.
Mhm.
Mega, naprawdę bardzo ciekawe przedsięwzięcie. Byliśmy tam srogo badani, jak stawiamy stopę, jaki nacisk, na co, na jaką część, czy jest ok, czy nie ok. Przy okazji okazało się, że mam delikatnie zrotowaną miednicę, także trzeba coś z tym zrobić może jeszcze przed wyjazdem, przed wyprawą, tfu.
Dobra, jedziemy, możesz pokazywać.
No.
To już mogę pokazywać?
No. I na drugiej. O. <laughs> Wszystko dobrze, dobra. O, na dwóch stoisz, mam zimne trochę ręce.
Dobra, jestem mokry od roweru jak coś.
Nic. I nachylasz się. Do przodu, no.
Nachylać?
Zmieścisz się tam. Do tyłu musisz się cofnąć, bo się nie zmieścisz. Cofnij się. Co w tym śmiesznego? Ile lat biegasz?
Y
Sto? No.
nie wiem.
Dwa.
Dwa, trzy, dwa.
Dwa.
Znaczy to, to ja tak najpierw biegałem z rok, potem miałem przerwę parę lat chyba i potem znowu...
Wszystko dobrze, ale trochę musisz y, trochę tej nogę opuścić.
Wysokie pięty ma, nie?
Mhm, bardzo wysoko biegasz.
Ja ci powiem, że um, odkąd z Piotrkiem te pięć lat jestem w, w treningu i głównie pracujemy na, na, na poziomie takim e, Zabezpieczenia ciała, to poza jedną małą kontuzją nic się nie zdarzyło.
No, tak jest.
Nie? Jak zegarek mi pokazuje kontakt podłoża, <laughs> kontakt stopy z podłożem, to na przykład po ostatnim zimowym Łemkowynie miałem kontakt czterdzieści dziewięć i sześć do, do pięćdziesiąt i cztery dziesiąte.
No.
No, a tak to Chodzimisie, zajmuje się, no to jest oczywiście jedna tylko z odnóg jakichś rzeczy, które robi, wkładki dla sportowców, ale też wszelkie jakieś wkładki ortopedyczne, czy zajmuje się edukacją rodziców, tutaj mam podpowiedzi jakieś różne, dobierają obuwie, badają stopy. Naprawdę polecam. Znajdują się w Łodzi na przy ulicy Legionów czterdzieści osiem. Także Agnieszka stworzy nam parę wkładek dla nas. No, nawet dwie pary. <laughs> I no, będziemy mieli okazję je przetestować podczas wyprawy. Będziemy dawać znać na bieżąco, jak się sprawdzają. Aha, jeszcze chciałem wspomnieć, że udało nam się skontaktować z Marcelem Chodakowskim, ultramaratończykiem, który jest właścicielem pierogarni Złote Jabłka w okolicach Poddębic. Okazało się, że uraczy nas jakimś obfitym obiadem u siebie. <laughs> A do tego jeszcze on wraz z ekipą od siebie biegaczy może dołączą do nas na jakimś odcinku w, no, w okolicach Poddębic. Także będzie się działo. Fajnie. To takie krótkie podsumowanie, co się wydarzyło w ostatnim tygodniu. Dam znać za tydzień, co dalej.